W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu, Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Najświętsze oblicze w ogrodzie oliwnym, przytłoczone naszymi grzechami, zmiłuj się nad nami. Najświętsze oblicze, znieważone i policzkowane, zmiłuj się nad nami. Najświętsze oblicze, krwawym potem oblane, upadające pod ciężarem krzyża, zmiłuj się nad nami. Najświętsze oblicze, otarte chustą przez pobożną Weronikę na drodze krzyżowej, zmiłuj się nad nami. Najświętsze oblicze, jaśniejące chwałą i pięknością w dzień zmartwychwstania, zmiłuj się nad nami. Najświętsze oblicze, promieniujące światłością w chwili wniebowstąpienia, zmiłuj się nad nami. Najświętsze oblicze w Eucharystii ukryte, zmiłuj się nad nami. Najświętsze oblicze, które przy skończeniu świata ukażesz się w mocy i majestacie, zmiłuj się nad nami. Najświętsze oblicze, które sprawiedliwych napełniać będziesz wieczną radością, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módlmy się.
Spraw, prosimy Cię, Wszechmogący i miłosierny Boże, abyśmy, czcząc oblicze Chrystusa, znieważone w czasie męki naszymi grzechami, mogli je oglądać jaśniejące w chwale niebieskiej Pana Chrystusa, Pana naszego. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.